Bardzo serdecznie pragnę powitać wszystkich tutaj zgromadzonych w stopniu również i episkopalnym, na czele z księdzem arcybiskupem Stanisławem, biskupem Antonim, którzy nam tutaj w historii Kościoła Powszechnego przewodzili i przewodzą w posłudze sakramentów, głoszenia Słowa Bożego i tworzenia wspólnoty. Dzisiaj akurat dzieje apostolskie w relacji świętego Łukasza pokazują nam przedziwną tajemnicę właśnie i ustawiczny cud Kościoła. Kiedy Paweł w drugiej podróży misyjnej ma zamiar wybrać się do Azji Mniejszej, nagle Duch Święty nie pozwala mu wyruszyć w tę drogę, a w śnie objawia mu się jakiś Macedończyk i prosi, żeby się przeprawił w jego stronę. I wiemy, że ta Macedonia to jest dzisiejsza Europa, również i nasza ojczyzna, która tak jak przed rokiem przeżywała tysiąc pięćdziesięciolecie od włączenia w tajemnicę chrztu narodu i wiary w prawdziwego Boga. I my w tej historii Kościoła, w dziejach Kościoła prowadzonych przez Ducha Świętego z woli założyciela samego Jezusa Chrystusa uczestniczymy w swoich własnych imionach, w swoich własnych tajemnicach. Dlatego wierzymy, że każde nasze imię wpisane już w sakrament Chrztu Świętego oznacza pewne zadanie. Dlatego tak pojmujemy również i tajemnicę naszego włączenia się w tajemnicę kapłaństwa jako jedynego pośrednika pomiędzy Bogiem i ludźmi. I dzisiaj dzielę radość Kościoła lokalnego, bo Ojciec Święty Franciszek przychylił się do prośby, którą kierowałem już od lat poprzez awansowanie i nominację biskupa Jana Wątroby na biskupa Rzeszowskiego, o naszych dalszych współpracowników. I powiem może tak troszeczkę prowokacyjnie, że w pewnym momencie prosiłem już o dwóch. Dlatego mając na uwadze, że ksiądz biskup Antoni w najbliższym czasie też przechodził już w stan emerytalny. Ale Stolica Apostolska tutaj na razie powstrzymała mnie w tym, krótko mówiąc, zapędzie i tak przez te ostatnie miesiące, czy ostatnie również nawet dwa lata, żeśmy musieli to więcej przemodlić. Ja myślę, że dzisiejsza nominacja, którą za chwilę ogłoszę, odczytując komunikat Nuncjatury Apostolskiej, Ona nie kończy biegu naszego tutaj Kościoła, posługiwania. Dlatego bym powiedział, wszyscy jesteśmy dalej przy nadziei, niezależnie od tego, jaki jest nasz dzisiejszy wymiar służby w Kościele. I dlatego teraz poproszę księdza Mariusza. Tutaj ukażę list nuncjatury, który otrzymałem dziewiętnastego maja. Także można to sprawdzić. Czyli to też jest pewna droga opatrzności Bożej, bo właśnie w tajemnicy spotkań z Maryją w Lourdes otrzymałem telefon od księdza arcybiskupa nuncjusza Salvatore Pennacchio, że ten list zostaje wysłany i to określenie dzisiejszego ogłoszenia, ono prawie jest tak, jak to widzimy w sukcesji apostolskiej, ciągle w drodze. Zaledwie od wczoraj jestem tutaj, przed obliczem Matki Bożej modliłem się właśnie w intencjach naszego Kościoła, w intencjach kapłanów, tak jak tam, również na tamtym miejscu. Dlatego dzisiaj odczytuję następujący komunikat. Ekscelencjo, w załączeniu przesyłam komunikat informujący o mianowaniu przez Ojca Świętego Franciszka. Komunikat ten zostanie ogłoszony dwudziestego maja dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie dwunastej i co do treści i czasu jako poufnej sprawy proszę zachować tajemnicę. Zapewniając o modlitewnej pamięci w intencji archidiecezji, łączę wyrazy szacunku w Panu. I komunikat z numeru pięćset siedemdziesiątego piątego łamane przez siedemnaście. Ojciec Święty Franciszek mianował księdza prałata Andrzeja Przybylskiego, proboszcza parafii Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Zawierciu, biskupem pomocniczym archidiecezji częstochowskiej, przydzielając mu stolicę tytularną Orto. Podpisał Salvatore Pennacchio, nuncjusz apostolski, Warszawa, dwudziestego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Dziękuję. Pan weźmie sobie odbiorę to, bo to jest połączenie jednego z drugim, dobrze? Akurat Pierścień, a ja założę piuskę. Wydaje mi się, że numer będzie odpowiedni, ale proszę zauważyć, w tej oto yy, właśnie ukrytej jeszcze formie jest jeszcze przynajmniej dwie piuski. <laughs> Także ja myślę, że one się doczekają, ale to można nawet zrobić, zrobić <laughs> zdjęcie. Szczęść Boże. Tak.
A teraz Andrzej może przejść do przywitania.
Ekscelencje, drodzy bracia w kapłaństwie, drodzy Państwo, pewnie nie jest tajemnicą, że rzeczywiście diecezja długo czekała na biskupa pomocniczego, że gdzieś w tych osobach, nazwiskach jeszcze znamienitszych niż ja księży pojawiało się też i moje nazwisko, więc byłoby kokieterią stwierdzić, jak to jestem bardzo zaskoczony. Choć zaskoczenie jest dla mnie takie wielkie ze względu na okoliczności, bo pierwszy raz w życiu znalazłem się w szpitalu, w klinice i pierwszy telefon, jaki tam otrzymałem, to, to właśnie z nuncjatury, że mam o siedemnastej się zgłosić do księdza arcybiskupa, a ja leżę w łóżku. I, i poprosiłem wtedy księdza arcybiskupa, stąd może ten taki pośpiech i te krótkie terminy o przełożenie tego spotkania, jeśli to w ogóle możliwe. I, i to spotkanie zostało przełożone i to, to była taka okoliczność, żeby rzeczywiście trochę się zmierzyć z takim powołaniem do, do tej roli służby biskupa pomocniczego. Tu w seminarium wielu przełożonych zawsze tłumaczyło klerykom, że jakoś powołania do różnych służb w Kościele to się jakoś tak dzieją w bliskości uzdrowień i że Pan Bóg nie zawsze powołuje zdrowych, ale czasem właśnie ze szpitala jak gdyby, bo powołując uzdrawia i daje siły. I to bardzo mi towarzyszyło, że, że, że Pan Bóg daje siły, daje zdrowie. Zresztą diagnozy są też bardzo dobre, że, że, że nic mi takiego wielkiego nie jest. Ksiądz arcybiskup wspomniał dzieje apostolskie, tam jest taka ulubiona formuła apostołów, Duch Święty i my. Bo pewnie tak się dzieje i to jest tajemnica powołania. Wszyscy dobrze wiemy, że Duch Święty i ten ludzki czynnik, kiedy się spotkają ze sobą, to jest powołanie. I ja najpierw Panu Bogu chcę w Duchu Świętym podziękować za, za, za to powołanie do, do takiej zaszczytnej funkcji tutaj służby w Kościele. Panu Bogu naprawdę bardzo, bardzo dziękuję i obiecuję gorliwą służbę na miarę możliwości, talentów, zdolności. W tym miejscu bardzo chcę podziękować właśnie też i Matce Najświętszej, bo ja pochodzę spod Łowicza, a moje nawrócenie, moje odkrycie Boga zawdzięczam Częstochowie i Jasnej Górze. I, i, i tutaj nie tylko odkrywałem powołanie, ale odkrywałem w ogóle wiarę. Odkrywałem Pana Jezusa, uczyłem się takiej dojrzałej, świadomej wiary i dlatego Matce Bożej Jasnogórskiej, której zdecydowałem się służyć w kapłaństwie tu w Częstochowie, chcę bardzo podziękować. I jak apostołowie mówią, jest to też takie ludzkie my w tych powołaniach. I tutaj chcę najpierw podziękować księdzu Arcybiskupowi metropolicie. Dobrze wiemy, że, że to on ma taki przywilej i prawo, żeby zaproponować Ojcu Świętemu jakiś zestaw nazwisk. Bardzo dziękuję, że gdzieś pośród tak wspaniałych, pewnie jeszcze lepszych ode mnie księży i kandydatów znalazło się też moje nazwisko. Księże arcybiskupie, bardzo, bardzo dziękuję za to, za to wyróżnienie i tak sobie zawsze myślę, że pewnie bycie biskupem pomocniczym ma w sobie jakąś łatwość, bo jak mnie ktoś dzisiaj pyta o program, ja mówię, ja mam program. Tym programem jest program księdza arcybiskupa metropolity częstochowskiego, bo jestem powołany do tego, żeby pomagać, a, a, a nie żeby, żeby gdzieś tam wybiegać do przodu. I dlatego księże arcybiskupie obiecuję na miarę możliwości, sił wpisać się w ten program, pomagać na ile tylko będę mógł, bo pewnie taka jest istota tego akurat powołania do posługi biskupiej, żeby wspierać, pomagać, być takim narzędziem pomocniczym dla ordynariusza. I tak tą misję swoją traktuję. Nie mam żadnego swojego programu. Moim programem chcę uczynić program dla diecezji, pasterza tej diecezji, księdza arcybiskupa. Także bardzo, bardzo dziękuję za taką ojcowską e, też postawę, pomoc teraz i nawet w tych ostatnich dniach. E, Do kapłaństwa zrodził mnie ksiądz arcybiskup i tak trochę też pewnie dzisiaj widzę, że uczył mnie też biskupstwa, bo mnie kiedyś tam powołał po pierwszym roku kapłaństwa na swojego kapelana. Potem minęło siedemnaście lat, już co prawda zapomniałem, jak to tam to wszystkie zwyczaje biskupie wyglądają, ale, ale cała teologia, cała duchowość i mistyka to, to jest naprawdę wielkie, wielkie pole oddziaływania księdza arcybiskupa metropolity seniora Stanisława. I bardzo, bardzo za wiele rzeczy chcę, chcę podziękować. I oczywiście księdzu biskupowi Antoniemu, patrzę na niego zawsze z kompleksami, bo może zwłaszcza teraz w takiej kondycji fizycznej to tak sobie myślę, jak ja temu biskupowi dorównam. Ani nie umiem tak ładnie śpiewać, pewnie na, na razie nie mam takich sił, żeby tak skakać i tańczyć, ale proszę, żeby ksiądz biskup się modlił też za <coughs> o taką energię dla mnie, żeby rzeczywiście, bo potrzeba dużo energii, ale bardzo dziękuję za przyjaźń i, i też wspominam taki moment, że jak byłem wikariuszem na Grabówce, to wtedy ksiądz Antoni Długosz był w takiej sytuacji jak ja i pamiętam, wieczorem spotkaliśmy się, kiedy on przyjeżdżał i przymierzał nam wszystkim piuski i to był taki pierwszy moment jego, jego wyboru na biskupa. W tym my oczywiście mojego powołania jest całe prezbiterium tego kościoła, który ukochałem i dla którego się, się naprawdę oddałem od samego początku. To jest seminarium duchowne, moi wychowawcy ówcześni, rektorzy, to jest obecny skład wychowawców seminarium, tutaj profesorów, to są wszyscy pracownicy kurii metropolitalnej, różnych wydziałów, to są wspaniali księża dziekani, To są wspaniali księża proboszczowie, bo to jest dla mnie wielka łaska, mimo że trochę parafia zdrowotnie mnie pokonała, to, to mogłem zobaczyć, jaki to jest trud tak naprawdę pracy na froncie, w takiej wielkiej fali laicyzacji, gdzie trzeba się martwić o rachunki, gdzie trzeba się martwić o remonty, gdzie, gdzie nie można sobie iść na L cztery, kiedy, kiedy jest pogrzeb i inne rzeczy. I doświadczyłem tego i bardzo Bogu za to doświadczenie dziękuję. Więc wszystkim księżom proboszczom, księżom zwłaszcza z, z dekanatu świętego Piotra i Pawła w Zawierciu i całego Zawiercia, moim rocznikowym kapłanom, z którym wzrastałem, i wszystkim innym środowiskom. Tutaj są też takie środowiska, które są mi bardzo bliskie. Ja ciągle się utożsamiam i mówię, że jestem człowiekiem niedzieli choćby, bo, bo jakoś też przez całe kapłaństwo i, i pracowałem w niedzieli, i publikowałem teksty, i, i w tej współpracy z niedzielą powstało wiele dzieł, choćby Kościół Akademicki. Więc jestem człowiekiem niedzieli i bardzo chciałbym też niedzieli podziękować za, za, za to, że, że tak towarzyszyła mi, mi w życiu i w kapłaństwie. Oczywiście też jest Radio Fiat, gdzie też i z młodzieżą żeśmy się wieczorami spotykali, i z klerykami wieczory pod koloratką redagowaliśmy, więc to też jest takie wielkie, wspaniałe miejsce. Pewnie jest bardzo wielu ludzi, którym chciałbym podziękować, a dziś serdecznie księży prosić o modlitwę wszystkich tu obecnych, o modlitwę za mnie.